Witam was, słuchajcie, na filmiku. Witam was, słuchajcie, na filmiku. Przepraszam, że mówię drugi raz, ale nie wiem, czy było mnie słychać, bo miałem dźwięki wyciszone. Ale teraz mnie na pewno słychać. To jest taki odcinek speed test. Będę testował internet, no, w różnych miejscach w Kunowie, bo to jest akurat Kunów. No to akurat to będą, słuchajcie, no po prostu chcę testować internet, a chciałem też to nagrać, więc zapraszam do oglądania. Internet biorę obecnie z Forte z Kielce ogólnie, ale też coś z tego, ale co z tego wiem, też to zależy od zasięgu. Jestem aktualnie, moje miejsce, moja lokalizacja to jest na działce, jestem na swojej działce, czyli wręcz koło domu. Teraz mam transmisję danych włączoną, internet LTE i są trzy kreski, jednej kreski nie ma. Tylko i przetestujemy. No to już włączamy łączenie. No, jak na działce bardzo dobrze idzie. 13, 1, 12, to się tak trochę waha, 13 mega, czy tam jak to się mówiło. Kiedyś nagrywałem ten odcinek, ale to było 2 lata temu dosłownie. Pamiętam, ale 2 lata dosłownie to nagrywałem. O, a tutaj coś chyba z wysyłaniem są problemy, bo licznik nie startuje. O, ale z ten wysyłaniem już jest słabo u mnie tutaj na działce, tylko 5 jest, 6, 7 trochę wzrasta, ale troszeczkę to jest mało. 8. No właśnie. No i dobra. LTE T-Mobile. Pobierania. No to poczekajcie, zrobię cięcie. No to pobierania, słuchajcie, mamy 13,9, czyli prawie 14, a wysyłanie 8,74. Słuchajcie, tylko nie bierzcie tego na poważnie, bo to, słuchajcie, po prostu to jest po prostu u mnie na działce, więc u was mogą być inne wyniki. Ja testuję teraz internet z sieci T-Mobile. Dobra, robię cięcie i idę w inne miejsce. No, jestem, słuchajcie, w lesie. Jak widzicie, mam tylko dwie kreski. Internet LTE. Jestem naprzeciwko, tu są w ogóle jakieś ruiny odkryłem. Jestem w lesie i mam dwie zasięgi, dwie kreski internetu. O, teraz jedna, więc słuchajcie, no to teraz testujemy. Internet teraz biorę z T-Mobile Polska SA z Warszawy. Testujemy łączenie.
8 mega, no właśnie. Tutaj w pobieraniem w lesie jest ciężko, no dwie kreski to wiecie. 11. Dobra, teraz wysyłanie. O, licznik, ciężko licznikowi startować, więc to jest właśnie dla... O, tylko 2 mega. No właśnie, jest słabo. 3 kreski internetu teraz, znaczy zasięgu mam. 1 mega. No w lesie tutaj ciężko jest. Jestem tutaj w zagęszczeniu drzew, więc mogą też po prostu to... O, skończył się test, to też mogą zakłócać po prostu zasięg, ale no wiecie, las jak las. No to w pobierania w lesie, moja miejscówka to las, powtarzam jeszcze raz, pobierania 11,4, a wysyłania 1,94, więc warunki troszeczkę ciężkie. Idę w inne miejsce. Słuchajcie, przyszłem na drugą dzielnicę Kunowa, tu jest taka duża, duża wieś. No ale tutaj jak widać, no jest dobry zasięg, aż 3 kreski. Ale teraz wchodzę w taki lasek, ale naprzeciwko ulicy tutaj na wsi. No i będę testować. Dobra. Nic się nie zmieniło z pobieraniem internetu. Start, łączenie. I będziemy, zobaczymy. Jestem w takim lesie, powtarzam. No 10, trochę się... O, teraz mamy spadek. 7 mega. 8. No 9, teraz 10. No. Wysyłanie teraz. No licznik też ma ponowne problemy ze startem. No i tutaj już z wysyłaniem jest troszeczkę lepiej, bo 8 mega, ale 7, no spadek, ale jest słabo ogólnie. 7. No. No i słuchajcie, mam wyniki. Przypominam moją lokalizację, jestem na wsi, nie tutaj w Kunowie, to już jest taka, no wieś Kunowa, ale się nazywa Kolonia Inwalidzka, no po prostu gmina Kunów, jakby wam to powiedzieć. Jestem w takim lasku, ale widać ulicę. No to mam wyniki pobierania 10.0, wysyłanie 9.6, więc już nie tak źle, ale troszeczkę słabo. Słuchajcie, w ogóle wam zapomniałem powiedzieć, ale jestem na takiej, znaczy no nie zapomniałem, teraz poszłem dużo, dużo daleko, daleko, nie w las, tym razem nie w las. Jestem na opuszczonej wsi. Naprawdę, tu nikogo nie ma, jak w ogóle, słuchajcie, kiedyś nagram z tego odcinek, więc możecie oczekiwać. Nagram wam tą opuszczoną wieś i naprawdę, słuchajcie, w gminie Kunów jest opuszczona wieś. Ona się nazywa jak?
Jakoś kurki? Jak? Coś takiego, nie wiem. No i po prostu została opuszczona dużo, dużo lat wcześniej. No i będę testować tutaj internet. Obecnie mam dwie kreski internetu, testujemy. Teraz 3. O, słabo. Z pobieraniem słabo, 7, 8 trochę wzrasta, ale słabo wzrasta. Nawet widzieliście, jak było na początku, był tylko 1 mega. No. Z wysyłaniem tak samo, znów licznik nie może wystartować. Ma duże problemy. No, wysyłanie ciężko, 3 mega, 2, 3, 3. Tak się waha, 4, no 5. No i to tak, no to robię cięcie. Wyniki z opuszczonej wsi. Pobierania, słuchajcie, 8,32, a wysyłania 5,48, więc troszeczkę słabo. Zobaczę, czy mam jeszcze jakieś miejscówki. Może jeszcze z dwie w ogóle jak znajdę i będę kończyć. Dobra, słuchajcie, mam miejscówkę. Jestem w ogóle, słuchajcie, w jakiejś złomowisku, bo szukam po lasach, czy jakieś są ciekawe miejsca i jestem w takim złomowisku, w którym jest jeszcze taki dół. I po prostu tutaj też przetestujemy sobie internet, bo miejsce jest jednak ciekawe. No to uruchamiam speed test, łączenie. 3 kreski, teraz 4. O, jak w dużym lesie dobry internet nawet. No ale teraz troszeczkę spadek, ale są wyniki w miarę dobre, bo pomimo, że w lesie jest bardzo dobrze, a tu jeszcze jest taki wielki dół. Nie wiem, ile on jest, ale będzie mi się tu ciężko wydostać. Ale czego się nie robi dla dobrego filmu. O, ale z wysyłaniem już gorzej. Z wysyłaniem już jest gorzej. No i dobra. Dobra, słuchajcie, jestem już u siebie w Kunowie na swoim osiedlu. Siedzę aktualnie na swoim podwórku i pokazuję wam wyniki z tego złomowiska w środku lasu. Pobieranie 9,40, a wysyłanie 9,56, więc całkiem podobne wyniki, lecz troszeczkę słabo. Też, dobra, to teraz może stestujemy, nie wiem, no może testuję u siebie na podwórku, poczekajcie chwileczkę.
Słuchajcie, poszłem do tego lasu opuszczonej wsi. Postanowiłem, że testuję w lesie wsi, no bo po prostu no tej opuszczonej wsi, żeby po prostu sprawdzić, jak jest w lesie. No to już teraz rozpoczynam test. No to rozpoczynamy test. Łączenie. Internet LTE, ale tylko jedna kreska. No, 3 mega, 4. No słabo, słaby. Powiem, że bardzo słabo. No. O, tylko 1 mega. No właśnie, słuchajcie. I tylko 3G nadpiszę przy T-Mobile'u, widzicie? No. Dobra, słuchajcie, wyniki. Powtarzam, słuchajcie, lokalizację tak jak zawsze. Jestem w lesie opuszczonej wsi. No, pobierania mamy 4,71, a wysyłania 1,75, więc to są bardzo słabe po prostu wyniki po prostu. Bardzo słabe. No cóż się dziwić, opuszczona wieś, bo słuchajcie, po prostu ta opuszczona wieś jest bardzo oddalona od nadajnika Kunowskiego oraz w ogóle nadajników, więc dlatego też tak się dzieje. No to dobrze, no to kończę. Cześć.